Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam do tego, abyście skorzystali z linków w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę. A dziś na tapet bierzemy sobie drugi tom serii Borgia. Jest to tak naprawdę tom 3-4 łączony w całość, wydany w twardej oprawie przez wydawnictwo Scream Comics. I mamy tutaj dwa tytuły: Płomienie stosu i Wszystko marność. Za komiks odpowiada duet Jodorowsky, Manara. Chyba ich nie trzeba przedstawiać, a przede wszystkim powinienem powiedzieć chyba Jodorowsky, jeżeli czytalibyśmy po polsku, no bo te nazwisko jest takie trochę polskie, nie oszukujmy się. Mistrz komiksu, przynajmniej tak uważany za wielu ludzi, jest naprawdę ogromna liczba fanów tegożeż artysty, zarówno jak i Manary, czyli włoskiego, bo ten pierwszy o dziwo pochodzi z Chile? Dobrze pamiętam? No ale nic, my nie jesteśmy tutaj po to, jesteśmy po to, aby porozmawiać przez chwilę o tym tomie. I powiem szczerze, że jak w pierwszym naprawdę była no sieka, mówiąc wprost, bo to jest komiks zdecydowanie 18+, a nawet bym powiedział i więcej dla bardzo dojrzałych odbiorców, poruszający przede wszystkim mega kontrowersyjne tematy związane z religią i przede wszystkim tutaj wiarą chrześcijańską, z papiestwem, z wszystkim tak naprawdę. I powiem szczerze, już tutaj na samym początku po prostu sobie myślę, ja pierdzielę. Ten Jodorowsky, będę tak mówił po naszemu polskiemu, czy Jodorowsky, naprawdę chcecie, żebym tak mówił, ale on ma trochę lat w bani, <laughs> tworząc takie odważne scenariusze. Już pomijam fakt, że akcja dzieje się w sumie tutaj dość szybko. Miałem wrażenie, że w tomie pierwszym to było troszeczkę bardziej takie stonowane, a tutaj zdecydowanie przyspiesza i czasami wydaje mi się, że jednak wiele wątków jest nagle albo są gdzieś urwane i trochę no, nie do końca mi to przypasowało. Ogólnie mistrzostwo Manary jest wszędzie, nawet w najbardziej, bym powiedział, wyuzdanych i perwersyjnych jego rysunkach kobiecych ciał, czy aktów związanych z bliskością cielesną, tak? Nie wiem, jak to powinienem powiedzieć.
No, bo jest on mistrzem w swoim fachu, nie oszukujmy się, ale tu naprawdę jest ostra jazda bez trzymanki, bym powiedział. Sam komiks oczywiście w powiększonym formacie, jak to przyzwyczaił nas już Scream. Oczywiście twarda oprawa. Wydania są naprawdę ładne. Co do ceny, nie ma tutaj okładkowej, ale chyba coś koło 120 zł. Wiem, że niektóre osoby mają z tym problem, mianowicie, że wydawane są one właśnie w takich dwóch na przykład częściach, prawda? Że nie jest to takie jakieś większe, grubsze zbiorcze. Taka jest polityka, nie wiem czemu w sumie tak jest, nie będę się wypowiadał. Wypowiem się na temat tego komiksu, bo fabuła kontynuuje wątek związany z rodziną Borgii z tomu pierwszego. Tutaj oczywiście dochodzi przede wszystkim do tego, że paradoksalnie akcja dzieje się w Niedzielę Wielkanocną, tylko że zamiast dzielić się jajkiem, tak jak u nas to całkiem niedawno dopiero co było, to tutaj sobie rodzina Borgii zrobiła taki bal maskowy, w którym jest jedna wielka orgia tak naprawdę. Każdy z każdym jak chce, ile chce, co chce, gdzie chce i w co chce. Dosłownie. Także tak. I warunek jest tylko jeden, nie można ściągać masek. Jest totalna anonimowość. I tutaj to, co się dzieje, co doświadczamy w jednym z motywów, jest po prostu... No jest to niesmaczne, tyle powiem. Chyba najbardziej już takie wejście smoka zrobił tutaj Jodorowsky. I kurczę, no ja przyznam szczerze, wcześniej nie czytałem Borgii, ale stwierdziłem, że będę chciał w miarę możliwości przeczytać to wszystko, co ten artysta wydał, czy może stworzył, bardziej powinienem powiedzieć, bo wydaje to już kto inny. I z niektórymi pozycjami nie jestem w stanie przebrnąć. Tu o tyle jest plus, że nie ma dużo tych stron, więc szybko to się czyta i się nie dowierza. Jak tutaj właśnie sam Borgia, chcąc znaleźć sobie kochanicę, idzie do klasztoru, gdzie właśnie ona tam jest i robi totalną rozpierduchę, aby zdobyć swoją, nie wiem jak to nawet nazwać, związane z rodziną, no najprościej mówiąc, to jakaś siostrzenica, czy jakoś jest tutaj nazwana, która zresztą obiecana była temu gościowi, któremu tutaj wbija sam Borgia właśnie w oko krucyfiks. Także ciężko jest opowiedzieć o tym komiksie, powiem szczerze. On jest zdecydowanie dla ludzi odważnych. Odważnych do tego stopnia, że naprawdę dowiadujemy się tutaj wielu ciekawostek związanych z tym, że Cezar, który miał być synem naszego Ojca Świętego, tak powinienem powiedzieć tutaj. Spoiler, sorry, wcale nim nie jest. W którymś momencie, kiedy jest on koronowany na kardynała, dopada Rzym pewna zaraza, więc uciekają z tego miasta i sobie robią niesnacki, różne przyjemności, co tylko poza tym Rzymem. Do tego dochodzi dosłownie temat kazirodztwa i naprawdę nie wiem, jak mam streścić ten komiks. Jest to bardzo trudne i staram się wybierać jakieś takie, no, powiedziałbym, bardziej delikatne strony, dosłownie, bo inaczej tutaj się nie da. Jest to trudny komiks do opowiedzenia. Mówić o nim to najlepiej nie mówić. Wybaczcie, sorry. Ogólnie mówię, kreska jest świetna, kolory, wszystko tu jest naprawdę super. Te nagie ciała kobiece też Manara zawsze potrafił rysować świetnie i te artbooki, które mimo u nas, z tego co wiem, są popularne, jak najbardziej, ale tutaj go trochę fantazja ta ułańska poniosła i mówi się, że chcieć obejrzeć serial dobry o Borgii, gdzie troszeczkę będzie więcej tego, to jest takowy, gdzie Jeremy Irons gra tam jedną z głównych ról. I jakaś książka, nie pamiętam, ale jeżeli chcecie to w szybkim streszczeniu takim obejrzeć, przeczytać, to na pewno to będzie takim cholernym streszczeniem szybkim, <laughs> bym powiedział, jeżeli mówimy o tym właśnie komiksie. I wybaczcie, pewnie ktoś zarzuci, że nic nie opowiedziałem, nic nie przedstawiłem. Gdybym zaczął to robić, to YouTube mógłby mi ten film może zbanować bardziej niż nie wiem co. Więc tak. Oczywiście jest jedna z ciekawszych scen tutaj, gdzie dochodzi, nawet nie wiedziałem, czy tak jest, ale pojawia się Leonardo da Vinci, który jest bardzo ceniony przez właśnie Cezara, czyli syna Borgii. I tutaj ofiaruje mu swoją wspaniałość, swoje wspaniałe ciało wręcz bym tak powiedział, w zamian za stworzenie wynalazków, wspaniałych maszyn, w pewnym sensie oblężniczych, które mają pomóc Cezarowi podbijać Neapol, Rimini i kilka innych tam miast. I w ogóle nie wiem, czy to jest prawda. Nawet nie chciałem sprawdzać, powiem szczerze, bo no nie, no Leonardo da Vinciego się kojarzyło mi z artystą, prawda? Czy on był homoseksualistą? W sumie nie wiem, bo tutaj jest jego akt pocałunku właśnie z Cezarem. Więc tak.
Coś między innymi takiego. Sama końcówka jest też bardzo mocna, bo jeden z takich przybocznych rodziny Borgi, bo tutaj właśnie jest ich koniec tak naprawdę pokazany. Ale wraca do matki po latach i zaczyna opowiadać właśnie, jak do tego wszystkiego doszło. Nie chcę tego spoilować, bo ktoś może będzie chciał przeczytać. I to, co się tam dzieje na końcu, to jest naprawdę mocne. To jest naprawdę mocne. I kurczę, ciekawe, czy ktoś miałby odwagę w rzeczywistości coś takiego zrobić, ale to też nie chcę wam zdradzać. Mogę jedynie powiedzieć, że wydanie będzie dalej kontynuowane Borgi, z tego, co się orientuję, z tego, co słyszałem. Nie wiem, czy tutaj jest przedstawione kolejne tytuły. Nie ma pokazane, co będzie w kolejnych, bo chyba powinny być. Jeszcze mi się chyba wydaje coś. Nie wiem, powiedzcie mi, przypomnijcie. Ja wiem, że kiedyś było wydaniezbiorcze, ale nie mam pewności, czy tak będzie. Wiem, że po prostu jestem trochę skołowany tym, bo pierwszy tom był ok, to jest za dużo powiedziane, był po prostu już mocny bardzo, a tutaj mam wrażenie jeszcze jest bardziej. No mówię, Jodorowsky jest po prostu <laughs> nietypowym artystą, w ten sposób powiem. I mógłbym tu się wywodzić, rozwodzić, lać wodę i mówić nie wiem co jeszcze, ale nie jest to proste. Piękne rysunki Manary, jeżeli mówimy ogólnie o krajobrazy, bo niektóre sceny, akty są tutaj naprawdę cholernie mocne, więc ja mówię, chciałem to jakoś tak dyplomatycznie wszystko opowiedzieć, jeżeli to można nazwać opowiedzeniem, ale tylko dla odważnych, tylko 18+, w ten sposób powiem. Także gdybyście chcieli, oczywiście możecie skorzystać z linku w opisie i nabyć ten komiks, jeżeli byście chcieli. Oczywiście też skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, będziecie wtedy informowani na bieżąco, że na moim kanale pojawiły się jakieś materiały i nic wam dzięki temu nie umknie. Tymczasem ja z wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć. I jeśli naprawdę dalej jeszcze tutaj jesteście na samym końcu, bo czekacie, czy czasami coś się pojawi, to tak jak mówię, sorry, ale nie wiedziałem, jak opowiedzieć o tym komiksie i zdradzić te wszystkie wątki, które się tutaj pojawiają, żeby YouTube <laughs> tego nie zbanował. To jest jeszcze większy hardcore tak naprawdę niż w tomie pierwszym, mam wrażenie. Mówię, fajne rysunki, naprawdę. Bardziej te takie normalne, nazwijmy, nie to, co tutaj się dzieje i w jakim stopniu jest pokazany Kościół katolicki, bo Pewne rzeczy do dziś się słyszy, że mają miejsce, prawda? I to, co się dzieje, te kontrowersje z tym wszystkim związane. Ale wiara to jest wiara, a Kościół to jest Kościół, więc no cóż. Trzymajcie się, cześć.